Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na podwójną recenzję podwójnej premiery ostatniego weekendu, czyli Barbie i Oppenheimera. Czyli w sumie film, który wywołał we mnie bardzo silne emocje, który porusza niesamowicie dużo ważnych spraw i film z ładnymi obrazkami, który został totalnie przegadany. Ale zacznijmy od przyjemnych rzeczy, czyli zacznijmy, chociaż w sumie <laughs> nie wiem, czy mogę to nazwać przyjemną rzeczą, ale zacznijmy od Barbie, czyli od filmu, na który był tak potężny hype, że już od momentu, w którym wyszedł pierwszy zwiastun, który nam bardzo przypominał Odyseję Kosmiczną, już było wielkie boom. Ja już od tamtej chwili czekałam na Barbie i to było, zdaje się, pod koniec zeszłego roku, jeżeli dobrze pamiętam. Ale mogę się mylić, możliwe, że to było gdzieś na początku tego roku. Sorry, nie jestem dobra w czasoprzestrzeni. W każdym razie od momentu tego pierwszego zwiastunu ja już byłam w tym momencie kupiona i już wiedziałam, że idę na Barbie, że będę oglądać, że będzie super, że to będzie właśnie taki fajny, różowy film, który pewnie jakoś nawiąże do rzeczywistości, który gdzieś tam poprowadzi może jakiś mini dialog z tym, co się dzieje obecnie, ale ciągle będzie takie, wiecie, no pójdę, pośmieję się, będzie co to w ogóle ma być komedia ekstra. No a wyszło tak, że wyszłam poryczana z kina i natychmiast szłam na premierę Oppenheimera, także nie spodziewałam się tego. Słuchajcie, Barbie opowiada o tytułowej Barbie, graną tutaj przez Margot Robbie, która zrobiła cudowną robotę, naprawdę cudowną robotę, zresztą podobnie jak Ryan Gosling, który wcielał się w rolę plażowego Kena. I wszystko jest świetnie, wszystko jest pięknie. Zostajemy wrzuceni do tego Barbie Landu, który teoretycznie jest właśnie idealny, jest perfekcyjny, ale w pewnym momencie stereotypowa Barbie, czyli główna bohaterka, nagle zaczyna mieć dziwne myśli, nagle zaczyna wybijać się z tego idealnego schematu jej życia i jest wysłana na questa, żeby to naprawić. No i na tego questa zabiera się z nią również Ken Plażowicz, który próbuje jej zaimponować, który bardzo próbuje zwrócić na siebie jej uwagę. No i razem wyruszają do prawdziwego świata. Mamy tutaj bardzo ciekawe przejście nawiązujące w ogóle do historii Barbie. Jest tu niesamowicie dużo smaczków, nawiązań, takich rzeczy, które na pewno rozpoznacie, jeżeli chociaż trochę się interesujecie Barbie. Podejrzewam, że jest tam tego o wiele więcej dla osób, które od dzieciaka siedziały w temacie. Ja co prawda, jeżeli chodzi o takie personalne <laughs> doświadczenia, bardziej lubiłam bajki Barbie. A moją pierwszą miłością była albo Roszpunka, albo Księżniczka i Żebraczka, teraz nie pamiętam. W każdym razie te starsze produkcje. Możliwe, że Księżniczka i Żebraczka tam był bardzo dobry Tam była bardzo dobra piosenka tego złola. Myślę, że to było to. W każdym razie ja siedziałam bardziej w filmach niż w samych w sobie lalkach, no ale ciągle gdzieś tam te szczegóły, gdzieś tam te smaczki byłam w stanie coś wyłapać. Tak szybko jeszcze wracając do fabuły, to generalnie jest tyle. Ona wyrusza na questa, ma naprawić swój problem, Ken wyrusza razem z nią. Znajdują się w świecie, który absolutnie nie jest idealny, w świecie, który jest rządzony przez mężczyzn, czyli w sumie dostajemy taki kontrast między tym idealnym Barbie Landem, w którym barbie się realizują, mają różne role, są po prostu kobietami kariery i tak dalej, i tak dalej, a to Kenowie są jakby w tle. Oni nawet nie, że są jakoś wykluczeni, tylko po prostu są trochę ignorowani. Nie jest skupiona uwaga na nich, o, w ten sposób. Meanwhile, kiedy Ken <laughs> znajduje się w rzeczywistym świecie, odkrywa patriarchat i postanawia wprowadzić go w życie w Barbielandzie. No i tutaj zaczyna się dziać akcja. Generalnie nie będę tutaj spoilować absolutnie. Swoją drogą będzie spoilerowy podcast. Pojawi się chyba w przyszłym tygodniu, jeżeli zdążymy go ogarnąć z gościem specjalnym, tak swoją drogą. A jeżeli nie, to w przyszłym tygodniu będzie recenzja Muchomorów w cukrze, ale zobaczymy. To taki trochę foreshadowing, gdybyście byli zainteresowani. W każdym razie Barbie porusza bardzo, bardzo wiele przeróżnych tematów. Tutaj widzimy trochę krytykę konsumpcjonizmu. Widzimy niesamowicie dużo, jeżeli chodzi o tematy kapitalizmu, o tematy feminizmu, o właśnie ten niesamowicie wyraźny dialog, a tak właściwie może nawet i nie dialog, ale odwzorowanie rzeczywistości w związku z tym, jak kobiety są traktowane w tym świecie. Wyszłam płacząc, było bardzo dużo scen, które właśnie tak trafiały. Dostawaliście takiego plaskacza na twarz, którego znacie, tak? To są sytuacje, których doświadczamy na co dzień, które dzieją się cały czas na naszych oczach i one w tym filmie są bardzo dosłowne. Tutaj nie zawsze są właśnie takie delikatne sceny. To nie są jakieś mrugnięcia, tylko właśnie jest bardzo dużo dosłownych rzeczy i bardzo dobrze moim zdaniem. Zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o pewnym monologu, który pojawił się zdaje się, pod koniec drugiego aktu, jeżeli dobrze sobie rozkładam całą linię czasową. To było coś, co sprawiło, że generalnie już nie przestałam płakać do końca i zdecydowanie trafiło. Trafiło i wywołało multum emocji. To był naprawdę, naprawdę dobry film. No i do tego obsada oczywiście, no i jakby cały plan, cały Całe to otoczenie różowe, ten cały Barbieland, który swoją drogą nie był tylko CGI-em, z tego co się dowiedziałam, tam większość była po prostu zbudowana na planie. Także super, świetnie to wyglądało. No i mieliśmy też momenty musicalowe, które też bardzo sobie generalnie chwalę. Także jak najbardziej o Barbie i w samych pozytywach. Nie jestem ciągle pewna co do zakończenia, nie będę tutaj spoilerować ponownie, ale nie jestem pewna. Z jednej strony ma ono niesamowity sens, jest logiczne i jak najbardziej mi odpowiada, z drugiej jestem trochę obojętna wobec niego. Nie wiem, wydaje mi się, że musiałabym obejrzeć to jeszcze raz i zadecydować, czy mam jakieś stanowisko w związku z tym. Ale generalnie tak, to tyle o Barbie. Nie chcę się zagłębiać w żadne szczegóły ani nic, bo się trochę cykam, że popłaczę się przed kamerą, a to by było trochę, wiecie. <laughs> Aha, jeszcze właśnie humor. Chciałam powiedzieć o humorze, ponieważ tutaj są reakcje raczej mieszane z tego, co widziałam w recenzjach różnych i z tego, co też rozmawiałam ze znajomymi. Jak dla mnie ten taki cringe'owy humor jest okej, ale to nie jest coś, co mnie aż tak śmieszy. Były momenty, w których rzeczywiście śmiałam, a były momenty, które raczej wywoływały większe takie zażenowanie niż rzeczywiście mnie rozśmieszyły. Więc słowem zakończenia Barbie jak najbardziej polecam. Jest to bardzo, bardzo ważny film, bardzo istotny, bardzo poruszający i jak najbardziej idźcie. Jeżeli nie byliście, jeżeli się wahacie, idźcie koniecznie. Chociaż pewnie już to słyszeliście do tej pory. To jest dla mnie takie mocne 9. I przejdźmy do tego, co się wydarzyło później. Wyszliśmy z sali kinowej i natychmiast pognaliśmy na Oppenheimera. I słuchajcie, ja lubię filmy Christophera Nolana. Ja bardzo je doceniam. Lubię styl opowiadania tej historii generalnie przez tego reżysera, ale Oppenheimer to był... No zawiodłam się, słuchajcie, bo oczekiwałam właśnie takiego naprawdę potężnego, dobrego filmu. On potężny był, ale w czasie. Był za długi i jakby na spokojnie można by było go skrócić o godzinę. A przypominam, że miał 3. Tak finalnie. 3 godziny siedzenia i okej, to nie jest film ultradynamiczny, <laughs> o ironio. To jest film, w którym mamy bandy naukowców, polityków, mężczyzn, którzy sobie siedzą i rozmawiają tak na dobrą sprawę i to jest tyle. Dla niewtajemniczonych Oppenheimer to jest film o tym tak zwanym ojcu bomby atomowej, o naukowcu, który prowadził projekt Manhattan, zdaje się, tak się nazywał, który po prostu wyliczył sobie i powiedzmy wynalazł bombę atomową. I to jest tyle, tak? To ma być film historyczny. I słuchajcie, Zaczął się, wszystko spoko. Na początku napięcie było dosyć mocne i to było spowodowane bardzo dynamicznymi cięciami, takimi bardzo szybkimi. Te sceny były tak strasznie pokrojone i z jednej strony to budowało napięcie, jeszcze w połączeniu z muzyką, to budowało napięcie. Tylko że po tym, jak wyszłam z seansu, zastanawiałam się, co ja pamiętam z tych scen, bo tak na dobrą sprawę to bardzo niewiele. One były niesamowicie krótkie, one miały gdzieś tam nawiązywać do tego życia przed tym projektem. Jak do tego doszło, jak to się zaczęło, kto był w otoczeniu tego Oppenheimera. Swoją drogą Cillian Murphy zagrał niesamowicie dobrze, zresztą jak zawsze, zero uwag. <laughs> Obsada generalnie jest przecudowna, mamy bardzo, bardzo duże nazwiska, ale do tego też mam zastrzeżenia, to za chwilę. Wróćmy jeszcze do tych cięć. Te pierwsze sceny, one były zbędne, one były niepotrzebne, w sensie okej, miało nas wprowadzić i fajnie, tylko że rozumiem, że zamysł był taki, żeby wprowadzić widza w życie tej osoby, żeby pokazać jakieś relacje między innymi bohaterami. Tylko problem polega bohaterami, osobami, no kurczę. Z przyzwyczajenia pewnie będę mówić bohaterami. Problem polega na tym, że to było strasznie pobieżne. Właśnie ten króciutki format, te dynamiczne cięcia, to było takie, wiecie, że coś tu ma się wydarzyć, ale w sumie to nie. Jakby chcemy nakreślić jakąś sytuację, ale w sumie to nie. Jakbyście zaczęli jakąś historię opowiadać i stwierdzili, że przerywacie po dwóch, trzech zdaniach, bo po co? Albo skracacie to do tych dwóch, trzech zdań, gdzie tak na dobrą sprawę należy zawrzeć tutaj całą historię, całą konwersację chociażby, cokolwiek. I ten początek, on mi przeleciał bardzo szybko, nic z niego nie pamiętam. Potem sceny z samego projektu były naprawdę dobre, były bardzo fajne i tutaj dobrze, dobrze mi się to oglądało. Problem polega na tym, że już gdzieś tam pod koniec, ta ostatnia godzina filmu, to już było tak bardzo nużące. Jeszcze do tego mieliśmy tutaj, zdaje się, 2 albo 3 timeline'y w ogóle tego, co się działo i ta ostatnia godzina była po prostu tak bardzo nudna. Tutaj znowu sceny były o wiele bardziej wydłużone. I z jednej strony pomyślicie sobie podczas oglądania, okej, to może być ważne, ale z drugiej strony będziecie się powstrzymywać, żeby nie usnąć przy okazji. Mnie się chyba udało usnąć na chwilę, tak swoją drogą, przepraszam. No i tutaj już w tym momencie napięcie totalnie spada. I to napięcie spadło już w około połowie filmu dla mnie. Jakby po połowie już było absolutnie nic. Już lecimy do końca, na spokojnie, raczej statycznie i tutaj już nie było co, jakby było co budować, o może w ten sposób, było co budować, ale nie zostało to zbudowane. Przynajmniej ja tego nie odczułam, jakby to zostało zbudowane, tylko po prostu no opowiedziane, spoko, fajnie opowiedziane, ale jednak już po tym napięciu początkowym Fajnie by było, żeby jeszcze trochę tego napięcia było, skoro mówimy tutaj o takim właśnie procesie Oppenheimera, czy osądzaniu go za tą bombę i tak dalej, no to fajnie by było jakieś emocje tutaj też wprowadzić, a dla mnie to było takie bardzo jałowe. Także szczerze mówiąc, idąc na Oppenheimera, miałam wrażenie, że idę na kolejny niesamowity film, na kolejny film, który wywoła mnóstwo emocji. I emocje jakieś wywołał, ponieważ wyszłam stamtąd niesamowicie wkurzona. Po pierwsze dlatego, że byłam trochę głodna, to przyznaję się, <laughs> ale poza tym znów to jest tematyka, która wywołuje u mnie pytanie po co? Dlaczego? Jaki w tym sens? I jaki sens w ogóle w tych sporach wojennych i tak dalej. Jakby wiecie, to się uruchamia tutaj ta maszyna myślowa. I ja wychodzę później z takiego ciągu myślowego bardzo niezadowolona. <laughs> Także emocje zostały wywołane, ale uważam, że film jest totalnie za długi. Zdecydowanie jest za długi. Już mnie bardzo mało obchodziła końcówka. Początek był spoko, ale totalnie go nie pamiętam. Środek bardzo wyrazisty, bardzo ładnie nakręcony, bardzo zrozumiale przedstawiony przede wszystkim. Mimo tego, że mamy tutaj poruszane jednak tematy fizyki, nauk ścisłych, tak? A co mnie wkurzało, jeszcze jedna rzecz była taka, chciałam dodać. Może nie wiem jak to nazwać, że nie efekty specjalne, tylko właśnie takie artystyczne wstawki, które pojawiały nam się od samego początku. One na początku były i one pojawiały się dosyć często. I później totalnie o nich zapomniano. One też swoją drogą dodawały bardzo dużo dynamiki do tych scen, do tych przejść tak naprawdę pomiędzy jednym dialogiem a drugim. I później totalnie o nich zapomniano, jakby w ogóle nie miało znaczenia. I na samą końcóweczkę jeszcze byśmy wrzucili trochę tych artystycznych, bo zapomnieliśmy, że były, a fajnie by było, jakby były jednak. Totalnie tak to wyglądało. Jakby ktoś po prostu o tym zapomniał, wyrzucił, przejrzał sobie film początkowy i stwierdził, o, a to było fajne, dorzućmy to jeszcze na koniec. Także no niestety taka niekonsekwencja też mnie trochę, no nie przypadło mi to do gustu za bardzo. I tak bezspoilerowo myślę, że to tyle, co chciałam powiedzieć na ten temat. No obsada wyszła świetnie, zagrany ten film jest niesamowicie dobrze, nakręcony jest też bardzo ładnie, a o reszcie już powiedziałam. Także jeżeli chodzi o cenę Oppenheimera, to myślę, że to jest taka siódemka. Nie chcę dać mniej, bo to był dobry film. Jakby ja nie mówię, że to był zły film, czy że to był średni film. To był naprawdę dobry film. Tylko miał sporo minusów. Miał trochę niedociągnięć, miał trochę niekonsekwentnych akcji w tym wszystkim. Aha, i chciałam, teraz mi się przypomniało, chciałam wspomnieć jeszcze o postaciach kobiecych w tym filmie, <laughs> ponieważ mieliśmy dwie, które rzeczywiście pojawiały się na dłużej niż 5 sekund na ekranie, chociaż nie pamiętam, czy pojawiało się ich więcej. A nie, była jeszcze jedna. W każdym razie jedną z nich gra Emily Blunt, Jest to postać żony Oppenheimera. Zagrana jest cudownie, chociaż napisana bardzo średnio. Drugą jest Florence, której nie pamiętam nazwiska jejku. Pewnie gdzieś to dopiszę, przepraszam. Też bardzo fajna aktorka, ja ją bardzo lubię. Ona też miała taką ultra płytką tę rolę. No nie wiem, tak samo, zagrana spoko, napisana beznadziejnie. <laughs> Nie wiem, o co chodzi totalnie. Także dwie teoretycznie ważne kobiece postaci, które w sumie wydaje mi się, że zostały tam wrzucone, żeby były, a gdyby nie zostały wrzucone i sceny z nimi nie byłyby obecne w tym filmie, to absolutnie nic by to nie zmieniło. On ciągle byłby taki sam, ciągle byłby o tym samym. W sumie <laughs> nawet jeżeli one były potrzebne, żeby pokazać jakieś człowieczeństwo, żeby pokazać jakieś relacje, to moim zdaniem to totalnie nie wyszło. Jakby okej, było jakiś wątek teoretycznie rodzinny, który miał może, nie wiem, z 2 minuty czasu ekranowego i ja wiem, że nie o tym jest film, okej? Że to nie jest główny temat, który nas interesuje, kiedy idziemy na ten film. Ale skoro mieliśmy mieć jakieś nakreślenie takich relacji rodzinnych, to fajnie by było, gdyby te relacje rodzinne rzeczywiście zostały nakreślone, a nie rzucone, że no były. Kropka. Także to jest mój kolejny zarzut, jeżeli chodzi o ten film. Jestem trochę zawiedziona, trochę mi się nie podobało, trochę mi się podobało. Generalnie dobry film, jasne, obejrzyjcie, zobaczcie, warto. Także to tyle. To tak na szybko, bezspoilerowo, generalnie spoko ten weekend filmowy, bardzo mi się podobało. Byłam strasznie zmęczona, do tej pory myślę o kilku scenach z Barbie, które nie dają mi spokoju i bardzo mnie zakotwiczają w tej rzeczywistości. Stety, niestety. A jak wy już byliście na tych seansach, czy na chociaż jednym z nich, to koniecznie dajcie znać, co myślicie i czy się ze mną zgadzacie, czy nie. W międzyczasie ja przypominam, że na 90% w przyszłym tygodniu pojawi się odcinek podcastowy ze spoilerami w temacie obu tych filmów. Także do zobaczenia, trzymajcie się, pa!